I zobaczcie, to się opłaca teraz kupić w Biedronce od 30 października. Więc tak, mleko Vita 2,69, a jak macie aplikację 2,25 przy zakupie 6, pamiętajcie. Więc jak macie kartę Moja Biedronka, no to super. Dalej mamy z aplikacją, tylko z aplikacją 5 zł, a nie 13, papryka słodka czerwona na wagę od poniedziałku do wtorku. Ale też macie za 7 zł ofertę, więc tutaj wiecie, nie trzeba mieć tej aplikacji, no ale trochę drożej. Potem zobaczcie, wszystkie polskie jabłka na wagę, poniedziałek, wtorek, złoty 79. Tak samo do wtorku mamy 12 zł za łopatkę wieprzową, a do końca tygodnia Tchibo Family 14 zł z kartą Moja Biedronka, a nie 20. Potem koncentrat do płukania Eden 8 zł przy zakupie dwóch. Proszek do prania E50 Pań 3 zł. I ostatnia oferta, wszystkie produkty do higieny jamy ustnej 2 plus 1 gratis. Lajkujcie, oglądajcie inne promocje i jesteśmy w kontakcie. Pa.